Witam Was wszystkich. Jestem obecnie na dyżurze, na oddziale czystym, a po drugiej stronie jest oddział covidowy. Mam wyniki, ale zanim przedstawię Wam wyniki, chciałbym powiedzieć, że nie ma prac lepszych i nie ma prac gorszych. Wszystkie są spektakularne. My musieliśmy niestety w jakiś sposób wyboru wybrać tą najlepszą, te najlepsze, więc zgodnie z regulaminem 80% punktów przyznawali medycy, a 20% publiczność. Więc prace, które Wam przedstawiam, to są prace, które mają najwięcej punktów. Są tak samo wyjątkowe, jak wszystkie, które miałem okazję zobaczyć, jak ja i moi koledzy. Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem i aż mi brakuje słów, żeby Wam podziękować. Obecnie jesteśmy teraz w szpitalu we Wrocławiu na ulicy Borowskiej. Po drugiej stronie ściany, jak wspomniałem, mamy zamknięty oddział covidowy. Wszyscy tam medycy, personel medyczny są przebrani w kombinezony i opiekują się pacjentami najlepiej jak potrafią. Uwierzcie mi, że takie miłe słowa, które do nas kierujecie, mają ogromne znaczenie, są dla nas ważne. Jestem zaszczycony, że mogłem być w tym projekcie i byłem jeden z pierwszych ludzi, które tę pracę oglądał. Na początku, jak wspominaliśmy, mieliśmy 4 nagrody. Mam więc dla Was niespodziankę. Jest 5 nagród. 4 nagrody to są testy antygenowe na koronawirusa, a nagroda specjalna to jest oczyszczacz powietrza Aura Air. Ja wiem, że niektórzy myślą, że testy antygenowe nie są wiarygodne, ale akurat te testy były przez nas osobiście przebadane klinicznie, miały niespodziewaną czułość i swoistość. To oznacza, że wykonanie tych testów w kolejnej fali pandemii jest ważne. Tymi testami można robić oczywiście też płytki wymaz, co sprawia, że one są łatwo wykorzystywane. I teraz przejdźmy do nagród. Uwaga, uwaga. Pakiet 50 testów antygenowych idzie do Alicji, Szkoła Podstawowa Parczew. Następna nagroda. Kolejny pakiet testów antygenowych idzie do Kornelii, Szkoła Podstawowa Narzym. Następny pakiet testów antygenowych idzie do Julii, Szkoła Podstawowa Pruszcz Gdański. I wyjątkowa nagroda prezesa Mobile ScanMed Systems za to, że publiczność tak mocno wspierała tą uczestniczkę, jest Kaja, Zespół Placówek Oświatowych Jednorożec. Dziś oficjalnie rozpoczynamy akcję, przepraszam, ostatnia Już przepraszam. I uwaga, uwaga. Główna nagroda, czyli Aura Air, to urządzenie, które sterylizuje powietrze, czyli neutralizuje wirusy, w tym koronawirusy. Gdyby w tym pomieszczeniu był koronawirus, to ten oczyszczacz by go zneutralizował. Takich 5 urządzeń dzięki profesorowi Zimmerowi mamy też u nas w szpitalu. Ta szkoła, która otrzyma ten oczyszczacz, będzie pierwszą szkołą w Polsce, a może w Europie, która może z tego korzystać. Wspiera to sztuczna inteligencja tych urządzeń. Nagroda główna Aura Air idzie do Julii, zespół szkolno-przedszkolny Zakrzów. Chciałbym podkreślić, że dzisiaj oficjalnie rozpoczynamy akcję Medycy Dziękujemy. Tworzymy największą e-galerię, jaka istnieje z tych 1000 prac uczniów. Codziennie będziemy dodawać nowe prace. To jest wasza akcja. Jesteście jej współautorami. Gratuluję każdemu uczniowi, który przygotował pracę w akcji Medycy Dziękujemy. I uwaga, zobaczcie na Facebooku Medycy Dziękujemy, jak media miło o was piszą. Wypowiada się tam mniej więcej Alina. Jeśli też macie chęć przygotować wypowiedź dla mediów, skontaktujcie się z panią Magdą. Jej numer znajdziecie na stronie www.medycydziekujemy.pl. Dziękuję i pozdrawiam.